Czy kiedykolwiek w życiu dostałaś jakąś nagrodę?
O tak, ostatnio dostałam nagrodę VIP Magazine, to było bardzo fajne doświadczenie. Wcześniej miałam różne nominacje, byłam nagrodzona też jako sprawozdawca parlamentarny, ale no nie podejrzewam, żebym teraz była najważniejsza, bo Urszula Dudziak to chyba jednak troszeczkę <laughs> bardziej większe nazwisko, większa gruba ryba niż ja.
A słuchaj, chyba nie masz zbyt dużego doświadczenia w show biznesie. Jak tutaj czujesz się wśród grubych ryb show biznesu?
No nie mam, rzeczywiście nie mam doświadczenia, jeżeli chodzi o show biznes, ale myślę, że to są takie środowiska dość podobne, to znaczy i dziennikarz, i ten, kto jest znaną postacią w show biznesie, musi mieć tą odwagę nie bania się stawania przed kamerą, tak jak ty, prowadząc wywiad, więc trochę dziennikarz zawsze jest taki trochę, jakby to powiedzieć, masz taki gen i chcesz być rozpoznawalnym, chcesz być w jakiś sposób docenianym, więc jak to masz, no to nie możesz się wstydzić.
Tak, to muszę ci przyznać, że rzeczywiście masz rację. Wydaje mi się, że środowisko polityczne i show biznesowe mają cechy wspólne, chociaż szczerze powiem ci, że ja nie dałbym rady pracować z politykami, chociaż kiedyś prowadziłem program, w którym politycy przychodzili do studia, ale razem z celebrytami. To było takie połączenie. W Superstacji kiedyś była taka telewizja.
Ja pamiętam doskonale.
I był to program jednak bardziej rozrywkowy. To były czasy, kiedy politycy nie byli tacy nadęci, tacy poważni. Dzisiaj już te czasy już są niestety za nami, ale nie dałbym rady pracować jako reporter polityczny, bo po prostu zżarłyby mnie nerwy, kiedy miałbym rozmawiać z tymi ludźmi. Jak ty po prostu się przygotowujesz emocjonalnie do tych rozmów?
Powiem ci, to jest najczęstsze pytanie, które mi ludzie zadają i w sieci, i w realu. Jak pani daje radę? Dlaczego pani jeszcze jednego drugiego nie kopnęła, nie powiem gdzie, w krocze? Otóż ja wychodzę z założenia, powiem teraz, nie wiem, czy powinnam to powiedzieć, ale powiem szczerze, że jeśli ja bym wyszła z roli, zdenerwowała się, uległa pewnej prowokacji, to ja bym przegrała tą rozgrywkę. Chodzi o to, żeby to politycy byli pilowani przez nas, a nie wdeptywani przez siebie w ziemię.
A z którym politykiem tak ci najmilej się rozmawia? Jest ci po drodze?
No są tacy, którzy czarują i to nawet w Prawie i Sprawiedliwości, mimo że mam opinię, jaką mam, pogromcy obecnej władzy, ale to nie jest prawda do końca, dlatego że ja zawsze byłam bardzo upierdliwa dla każdej władzy. Natomiast są tacy, którzy po prostu no, próbują mnie omotać, to znaczy wolą mieć mnie gdzieś tam po swojej stronie w tym sensie, że no, nie zadzierać ze mną, żeby mieć łatwiej w życiu. A ja po prostu uważam, że jeżeli ktoś coś przeskrobał, to i tak dostanie ode mnie pytanie, tak jakie by każdy Polak zadał, bo taka jest moja rola jako dziennikarza i też jako obywatela.
A czy są politycy, którzy z tobą nie chcą rozmawiać?
Są.
Ja mam zawsze dobre przeczucie, ale fajna ta nagroda, ciężka, ale fajna.
O, ciężka, trzeba trenować na siłce, a ja nie trenuję, przyznam szczerze, trenuję tylko bieganie. Nie wiem, czy państwo pamiętacie, że radziłam ministrowi Czarnkowi, który bywa, jak wiecie, bezczelny, przeważnie bezczelny, żeby trochę poćwiczył, bo chodzenie chociażby po schodach, trenowanie pośladków i innych takich, ale nie tylko. Trenowanie umysłu zalecam.
Czyli dostałaś nagrodę. To jest
Wspaniała. Kobieta koloru.
Kobieta Koloru 2023.
Tak. Jestem przeszczęśliwa. Nie wiem, czy pewnie będziesz miał to ujęcie, kiedy ja wpadłam tutaj, a mąż krzyknął. Nie spodziewałam się tego. Jest to nieprawdopodobnie ważne dla mnie wyróżnienie, dlatego że głosują ludzie nie z branży, tylko ci, którzy doceniają wysiłek dziennikarza politycznego. To się bardzo rzadko zdarza. Bo sam przyznasz, że trochę dzielimy show biznes od takiej orki dziennikarskiej, a tu to jest dla mnie sygnał, jak w obecnych czasach ważna jest praca dziennikarza i jak jest doceniana w różnych środowiskach, nie tylko tych takich skupionych wokół polityki, nie tylko wśród tak zwanych frików politycznych, jak ja to mówię, ale wśród obywateli. Jest to dla mnie sygnał, że ludzie widzą, co się dzieje i dostrzegają moją ciężką pracę, dlatego jestem tak szczęśliwa.
Wiesz co, ja myślę, że też widzowie, internauci widzieli wasz materiał, tam gdzie politycy tak nie za fajnie się do was odnoszą i to też miało wpływ, bo widzą w takiej sytuacji, jak ciężka, trudna i jak wymagająca emocjonalnie jest to praca.
Jest wymagająca emocjonalnie, trzeba mieć bardzo grubą skórę. Przez to, że ja tyle lat już pracuję i też się trochę przyzwyczaiłam do hejtu, no nie bójmy się powiedzieć, także ze strony różnych internautów, to też jakby udaje mi się psychicznie udźwignąć to, z czym się zdarzamy w tej chwili już codziennie. Kiedyś ataki polityków na dziennikarzy były no po prostu rzadkością. To się zdarzało, to były incydenty. W tej chwili to jest niestety przemyślana gra i mówię to całkiem świadomie, na którą uważam, że nigdy nie powinno być zgody, bo ja idąc do Sejmu, trzymając mikrofon, nie jestem Justyną Dobrosz-Oracz, czyli tylko. Ja jestem obywatelką i jednocześnie reprezentantą tych, którzy nie mają szansy, żeby wejść do tego Sejmu, ale oczekują, że politycy, którym wszyscy płacimy, będą się przynajmniej godnie zachowywali, nie kłamali 24 na dobę, dlatego ta praca w tej chwili uważam, że ma bardzo głęboki sens.
Bo zderzamy się z falą kłamstwa, z falą po prostu nieuczciwych zarzutów. I bardzo ważne jest to, żeby ludzie dostrzegali, że my chcemy po prostu dla nich tą falę powstrzymać.
I to od polityków zajmujących najwyższe stanowiska w państwie.
To jest przerażające, naprawdę. I mówię to nie dlatego, bo są osoby, które mówią, no dobrze, no w polityce zawsze kłamali. Owszem, to prawda. Tyle, że nie było do czynienia, nie mieliśmy do czynienia z takim kłamstwem powszechnym, w którym nawet podstawowe dane, które możesz sprawdzić w 3 minuty, dotyczące, które publikuje na przykład Główny Urząd Statystyczny, <laughs> i polityk stoi i mówi, a co mi pani zrobi? Mam TVP, mam inne media rządowe, oni nie pokażą, że ja kłamię. No więc taki apel dla państwa, do państwa, niezależnie od poglądów, które macie, bo ja zawsze patrzyłam każdej władzy na ręce, proszę to sprawdzić, nie mam z tym żadnego problemu, zweryfikujcie źródła. Nie wierzcie krótkim, chwytliwym tytułom li tylko, czytajcie do końca i też szukajcie informacji, sprawdzajcie, czy ten, kto to mówi, was po prostu nie okłamuje.
A czy są politycy, którzy z tobą nie rozmawiają?
Są tacy, którzy uciekają przede mną. Zbigniew Ziobro ostatnio bardzo intensywnie, no ale też jak są konferencje, oczywiście odpowiada. No ostatnio Jarosława Kaczyńskiego zapytałam o kwestię aborcji, to słynna sprawa, bo pan prezes raczył powiedzieć, że to jest urojona rzeczywistość, że kobiety umierają. Są tacy, którzy uważają, że lepiej przede mną uciec i są tacy, którzy uważają, że lepiej nie uciekać, bo ja i tak to pokażę. Więc chyba jakbym teraz miała powiedzieć...
I ci drudzy chyba są mądrzejsi.
Nie wiem. Znaczy, jeżeli polityk ma swoje poglądy, ale one są oparte na jakichś informacjach, rzetelnej wiedzy, to nie ma się czego bać, bo ja nie jestem jakimś, ja nie poluję na to, żeby po prostu wykazać, że każdy jest głupi, bo to jest nieprawda. Tylko chodzi o to, żeby oni szanowali nas, obywateli. Po prostu. Bo to jest ich święty obowiązek, żeby przeczytać, dowiedzieć się, szczególnie jak decydują o najważniejszych dla nas sprawach.
Ja myślę, że ten wywiad króciutki, taki setkowy, ale bardzo ważny z Jarosławem Kaczyńskim, no to był chyba jeden z najważniejszych twoich rozmów w ogóle w twojej karierze. Czy miałaś jeszcze przyjemność z panem prezesem kiedyś rozmawiać?
Tak, wielokrotnie. Ja jak pracowałam w TVP, byłam prowadzącą różnych programów Polityka przy kawie i Kwadrans po ósmej, to ja nieraz gościłam prezesa Kaczyńskiego. Jestem jedyną dziennikarką w Polsce, która w 2011 roku podróżowała z prezesem Kaczyńskim w jego samochodzie. Byłam tylko ja, kierowca, mój operator i prezes Kaczyński. Także Miałam wiele rozmów ciekawych, tylko że świat się bardzo zmienił. Nie wiem.
I pan prezes też się zmienił?
Tak, bardzo się zmienił, zradykalizował. W ogóle przestrzegam ludzi przed, i myślę, że prezes Kaczyński ma ten problem, zresztą kiedyś mu to powiedziałam, przed syndromem oblężonej twierdzy. Znaczy, najgorsze jest to, jak ważni politycy są odcinani od rzeczywistości, są karmieni wymysłami i później niestety decydują na podstawie wymysłów, a nie realnej wiedzy. Prezes Kaczyński, no wszyscy Państwo wiecie, no ma ten problem, że nie ma rodziny, nie ma dzieci, które by go trochę może spionizowały, żony, która mu powiedziała, słuchaj stary, jest inaczej. Ma wokół siebie akolitów, którzy po prostu zbudowali mu obraz Polski, która nie istnieje. I to jest ten problem. Natomiast różne rozmowy miałam ważne. Uważam, że też bardzo ważną rozmową miałam z Donaldem Tuskiem w czerwcu zeszłego roku. To był taki wywiad dotyczący tego, czy on jednak nie żałuje, że zrezygnował z kariery w Polsce, pojechał do Brukseli, wszystko się potoczyło tak, jak wiemy. Więc z tych rozmów jest sporo. Jest sporo. Natomiast ta nagroda jest szczególnie dla mnie ważna, bo czasy są arcyważne.
To jeszcze pytanie a propos Donalda Tuska i Jarosława Kaczyńskiego. Jaka jest między nimi najważniejsza różnica według ciebie? Tak jak wiesz, jak znasz ich tak troszeczkę bardziej prywatnie.
Znaczy w sposobie myślenia. Jednak Donald Tusk to jest osoba, która jest oczywiście rasowym politykiem, każdy ma za paznokciami swoje, ale która myśli o tym, że wolność człowieka jest wartością najważniejszą i szanuje się poglądy innych. W przypadku Jarosława Kaczyńskiego niestety w tej chwili to jest tak, że on uważa, że patriotą jest tylko ten, kto wyznaje poglądy, które pan prezes Kaczyński wyznaje. No to nie jest demokracja.
I na koniec jeszcze pytanie. Dzisiaj w Sejmie była Małgosia Rozenek-Majdan, która miała swoją przemowę. Czy uważasz, że ona już powiedziała, bo w pewnym momencie była plotka, że ona wystartuje w wyborach, że zajmie się polityką. Ona to zdementowała, ale czy uważasz, że taka osoba jest potrzebna w parlamencie?
Ja panią Małgorzatę Rozenek spotkałam dwa razy. To jest przesympatyczna osoba. Bardzo się cieszę, że ludzie się angażują. To jest ogromna wartość. Uważam, że im więcej, tym lepiej. Podejrzewam, że nie jeszcze tej kariery politycznej nie przekreśliła, tylko być może teraz uznała, że jest za wcześnie. Kapitał na pewno buduje.